Witamy wszystkich serdecznie na kolejnym filmie.
A co to za chłodne przywitanie jakieś takie?
Chłodne przywitanie, słuchajcie, i chłodne ubranie.
No właśnie, tak patrzymy, co to za strój tutaj, nie wiem, czy już wyłączyli ogrzewanie, czy coś. A, może ktoś rachunku nie zapłacił, co? A?
Nie, kochani, tak naprawdę chodzi o to, że dzisiaj mamy taki temat lekcji, który faktycznie powieje nam trochę chłodem, czyli mówimy o lodowcach, lądolodach. Takie wprowadzenie dzisiaj, czyli czym się różnią te dwa pojęcia, czy występowały, występują w Polsce, na świecie. No i takie przygotowanie do kolejnych właśnie tematów związanych potem z rzeźbą polodowcową. Także dzisiaj specjalnie pojawiły nam się takie rekwizyty.
No to zapraszamy na lekcję. Taką troszkę i chłodniejszą.
Geografia.
Ze świnkami!
No to zanim przejdziemy do meritum naszego dzisiejszego filmu, słuchajcie, to ja jednak się rozbiorę, bo tu jednak trochę ciepło u nas.
Czyli jednak popłacone rachunki.
A tak, zdecydowanie. A poza tym jeszcze żadna sroga zima nie nadeszła, kochani. W tej chwili, jak nagrywamy filmik, przypominamy, że jesteśmy w trakcie trwania jesieni. To jest akurat początek października, prawda?
Tak jest, ale mówimy dzisiaj o temacie, kiedy było zdecydowanie zimniej niż teraz, kiedy nagrywamy.
Dokładnie, chłodniej. <laughs> I dzisiaj, słuchajcie, przede wszystkim zajmiemy się właśnie tymi zlodowaceniami. Co to jest to zlodowacenie i kiedy tak naprawdę miało miejsce? Wracamy znowu do ostatnich tematów. Nasza tabela stratygraficzna. Przypominam, że czytamy od dołu, tu są najstarsze wydarzenia, tak? I im idziemy wyżej, tym zadziało się to później. Dzisiaj, kochani, tak, bliżej naszych czasów.
Bliżej naszych czasów. Odsyłamy do naszej lekcji o erach i okresach w dziejach Ziemi.
Zdecydowanie tak, można sobie do tego wrócić. Dzisiaj, kochani, interesuje nas epoka przede wszystkim Plejstocen, zobaczcie, czyli okres czwartorzędu, era kenozoiczna.
Czyli ta, która się zaczęła 2,6 miliona lat temu, tak?
No właśnie, no właśnie. I kochani, coś takiego stało w tym Plejstocenie. Jak ktoś z Was ogląda, jest fanem filmów też chociażby animowanych, no to jest taki film, prawda, Epoka lodowcowa.
Tak!
I tam różne przygody, no właśnie, zwierzątek i różne przy okazji też nawiązanie takie trochę geograficzne.
Bardzo, bardzo lubimy. I tam też jest mamut, tak jak tutaj, zobaczcie.
O właśnie, zobacz, jak już widać, słuchajcie, w tym Plejstocenie, czyli na początku czwartorzędu na półkuli północnej nastąpiło, słuchajcie, wyraźne ochłodzenie. A jak wystąpiło wyraźne ochłodzenie, no to przy okazji temperatura nam spadła, tak, zrobiła się niska.
Pojawiły się opady i w tym momencie pewien teren został przykryty pokrywą właśnie lodową, czyli zlodowaceniem.
Czyli opady śniegu były.
Tak, opady śniegu. I teraz, żebyśmy mieli świadomość, jak to się zadziało, mówimy o półkuli północnej, czyli w Europie lądolód, słuchajcie, powstał nam na półwyspie, tu mamy, o, tak pokażemy, Półwysep Skandynawski, tak? I stąd kilkakrotnie w kierunku, no na dół idziemy, czyli południowym, w głąb kontynentu dokładnie nasuwał się na obszar naszego kraju, na teren Polski.
Tak? W głąb kontynentu Europy.
O tym sobie pod koniec tego filmiku też pokażemy, jak to miało dokładnie miejsce. Ale czemu o tym mówię? Dlatego, że w tym Plejstocenie właśnie pewna część tutaj półkuli północnej, zobaczcie, tak jak jest odrzucone właśnie z lotu takiego ptaka, byśmy powiedzieli, z rzutu, tak, od góry, czyli w tej perspektywie, widać, że maksymalny zasięg tego zlodowacenia, tak, tu pokazany na czarno, w waszych podręcznikach pewnie często na kolor biały, objęło nam nie tylko teren Europy, ale też przecież Azji, no i z drugiej strony mamy, przypominam, Amerykę Północną, tak, żeby właśnie nie mylić z południową.
Czyli tutaj mamy perspektywę, tak, gdzie jest biegun północny mniej więcej.
Tak. No właśnie, żebyśmy wiedzieli, że mamy tutaj biegun północny, dokładnie. Czyli już wiemy, że w Plejstocenie właśnie takie zlodowacenie miało miejsce. I teraz w ogóle mówiąc o zlodowaceniu, dobrze by było sobie zdać sprawę, co to w ogóle znaczy, że teren był zlodowacony. Dosyć łatwo się zorientować, no właśnie, że był pokryty lodem, że na jakiś obszar nasunęła nam się pokrywa lodu.
Był pokryty lodem?
Tylko jak to się stało, że ta pokrywa lodu nam, słuchajcie, powstała? Lodowiec to nic innego jak sytuacja, że mamy opady śniegu, słuchajcie, czyli napadało, tak, zrobiło się chłodno, napadało.
To jest ten śnieg tutaj.
No, załóżmy, że to jest ten <laughs> śnieg, który nam przyrósł na terenie. Nadal są takie warunki, że on się nam nie topi, tylko dalej pada, czyli przyrasta kolejna warstwa śniegu, tak? Jeden na drugi, jeden na drugi i tak po kolei, czyli mówiąc bardzo tak obrazowo, warstwa na warstwie, co się dzieje z tym pod spodem? On ulega pod wpływem ciężaru, tego tutaj wyżej, takiemu sprasowaniu, zgnieceniu. I z czasem zmienia się ten śnieg w lód lodowcowy. To tak w wielkim skrócie, żebyśmy wiedzieli, o czym tu mówimy. Czyli musi być takie nagromadzenie, słuchajcie, śniegu. Ja tu jeszcze zaznaczam takie pojęcie, o którym będziemy mówić dalej. Linia wieloletniego albo wiecznego śniegu. Zamieniane są te słowa.
Chyba z geografii bardziej powinniśmy poprawnie powiedzieć wieloletniego śniegu.
Ale jak ktoś powie linia wiecznego śniegu, to wie, że błąd.
Tutaj mu też zaliczymy, bo mówię, często się pojawia jedno i drugie. Ja też stosować będę zamiennie, żebyśmy wiedzieli, że występują takie pojęcia. Ta linia jest bardzo ważna, bo to jest linia, gdzie jak widać nam się ten śnieg zaczyna gromadzić i są te warunki spełnione, żeby w ogóle mówić, że powstaje potem lodowiec. A w ogóle, słuchajcie, przypominamy jeszcze, że lodowiec to nic innego jak uwięziona w nim przecież woda, prawda? Jest takim zbiorem wody, takiej zamarzniętej.
No tak. Tylko zamarznięta.
No właśnie. I teraz podział na rodzaje wód mieliśmy, też mamy filmik o tym, że mamy wodę słoną i słodką.
Tak.
I teraz pamiętajmy, że ta woda ukryta w lodowcach, tak, czyli w pokrywie lodowej, to słuchajcie, woda słodka, co nie znaczy, że ona jest słodka jak cukierek, tak, tylko że ma trochę mniejszą zawartość soli w tej wodzie niż woda słona. Jaka jest woda słona, każdy z Was na pewno wie.
Czyli woda słodka to jest tak naprawdę woda, która nie jest słona, można powiedzieć.
Nie jest aż tak słona, czyli nie ma takiej dużej zawartości soli właśnie rozpuszczonej w tej wodzie. Jaka jest woda słona? Pewnie nieraz się przekonywaliście, będąc chociażby na wakacjach, kąpiąc się w morzach, a może ktoś nawet w oceanie, tak? Także na tym to właśnie polega. Przypominamy, ten filmik też jest, można do niego oczywiście wrócić.
To jest lekcja przyrody o wodzie słodkiej i słonej.
Tak, to jest lekcja przyrody i jak najbardziej cały czas też bardzo ważna. A ci, którzy zajmują się badaniem właśnie zlodowacenia lodowców, to naukowcy i nauka tutaj, którą mamy, to glacjologia. Tak przy okazji pojęć jeszcze.
No i jeszcze trzeba dodać, że woda, ta, która jest w lodowcach, to jest woda właśnie słodka, nie słona.
Mhm. Tak, tak, oczywiście.
Jak ktoś poliże, to nie będzie, uff, ale niedobra, bo słona tylko słodka.
<laughs> No, na pewno nie będzie mieć takiego wrażenia właśnie jak napiłby się wody słonej w właśnie morzu, kąpiąc się.
A ja jeszcze sobie coś przypomniałem, że warto powiedzieć, że jak są jakieś filmy katastroficzne, że ktoś się na przykład rozbił wysoko w górach, nie ma picia, to często właśnie roztopiony śnieg tam łykają, a jak ktoś by utknął na środku oceanu, na łódce, no to się nie może napić się słonej wody z oceanu, bo jest właśnie słona, czyli niedobra.
Co tam jeszcze, Ferdynand? O! Mhm. No właśnie. Zobaczcie, jakie przykłady z życia.
Łatwo zapamiętać.
Nawet z katastroficznych filmów się tutaj nam przydają te przykłady.
No.
Także warto być czujnym. No kochani, ale jak to w geografii też jest czasami bardzo dużo różnych pojęć, które się pojawiają i dzisiaj te pojęcia też tak troszeczkę przemycimy, żebyście mieli pojęcie, mówiąc o pojęciach właśnie, o czym mówimy i o co chodzi. No to jak już wracamy do tego zlodowacenia, czyli wiemy, że ta pokrywa lodu się pojawiła i przykryła pewien teren, tak? Czyli był to taki czas, kiedy lodowiec się nam nasunął i obszar właśnie pokrył, to mówimy wtedy, że mamy tutaj do czynienia z glacjałami, czyli inaczej właśnie z okresem zlodowacenia. No i mieliśmy takie glacjały też w naszej historii Polski, o którym będziemy dzisiaj wspominać. Ale były też i są okresy między zlodowaceniami, kiedy mamy sytuację, że klimat się ocieplił i ten dany obszar już nie jest pokryty lodem, bo ten lodowiec nam się wycofał, czyli w tym momencie zmniejszyła się jego powierzchnia. I wtedy mamy interglacjał. Mówi się, że dzisiaj żyjemy w takim interglacjale, bo jesteśmy po epoce lodowcowej, tak? W tej chwili nie mamy takiej sytuacji. Natomiast w ogóle musimy jeszcze wiedzieć, że ten nasz lodowiec, który zaraz podzielimy na lądolód i lodowiec górski, tak naprawdę ma takie trzy fazy. On się może nasunąć, tak, zostać na danym miejscu, czyli sobie stacjonować i może się też wycofać. To są takie trzy fazy, o których mówimy teraz, o co w tym wszystkim chodzi. Te pojęcia, które dalej widzicie.
No, lodowiec nie ma nóżek, żeby się przesuwać.
No <laughs> właśnie nie, ale słuchajcie, jeżeli wiemy, że lodowiec pod wpływem swojego ciężaru nam się rozlewa, tak, i przemieszcza, no to on w pewnym momencie się nasuwa, czyli mówiąc kolokwialnie lezie. Lezie i przykrywa daną powierzchnię. I teraz jeżeli mamy sytuację, że trafia nam na dany obszar, tak, i pokrywa lodem nowy teren, to mówimy o transgresji lodowca. Zawsze jest tak, że skoro on nam sobie szedł albo lazł i trafił do miejsca, gdzie stykał się z cieplejszym powietrzem, czyli z cieplejszym klimatem, no to teraz tutaj klimat hamował, żeby szedł dalej, no bo zaczęłoby się topić, ale przyrost tego lodu był większy, czyli więcej napadało niż tu się wytopiło, no to sytuacja, że lodowiec nam się nasunął, czyli właśnie mamy tą transgresję. Jeżeli była sytuacja, że pada, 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 tu jest ta bariera z klimatem, topi nam się, ale to jest wyrównane, czyli tyle ile napadało, tyle się stopiło, w tym momencie lodowiec sobie stacjonuje i po prostu stoi. Czoło lodowca stoi. Natomiast jeżeli mamy sytuację, że pada, ale klimat nam się jest cieplejszy tutaj z tej strony przy tym czole i zaczyna dominować tutaj topienie, no to co się dzieje? Lodowiec nam się wycofuje, tak? Klimat się ociepla i zmniejsza swoje rozmiary. I wtedy mówimy o recesji albo regresji. Mam nadzieję, że to się zrobiło jaśniejsze.
Bo on się nasuwa tak od północy, bo przecież im bliżej biegunów, tym tam jest zimniej.
Tutaj w tym przypadku, jak mówiliśmy, tak, od półkuli północnej.
I jak tak gdzie na południe, to nie, że aż do równika dojdzie, to jest zlodowacenie, tam już jest za ciepło.
Tak, ale tutaj przede wszystkim mówimy o tej granicy, ale przede wszystkim mówimy o sytuacji, tak, że zawsze u tego czoła, jak ten lądolód nam będzie się chciał przesunąć lub wycofać, będzie toczyła się taka walka z tym cieplejszym powietrzem, w zależności kto wygra, co się będzie działo właśnie z tym lodowcem.
Tak? Gdzieś jest ta granica, co pokazywałaś. Dobra.
No to tak, słuchajcie, mamy pojęcia. Powiedziałam na początku, że będziemy mówić o tym, że pewne warunki muszą zaistnieć. My już powiedzieliśmy o tych warunkach, jak ktoś tak tutaj Dokładnie za sucha. Po pierwsze, żeby w ogóle mówić, że lodowiec jest, czyli to zlodowacenie następuje, no musi na pewno zrobić się, już to dzisiaj pokazywaliśmy, musi być zimno, <laughs> bo to nie ma sytuacji takiej.
No zimno musi być, nie? A jak będzie plus 30 na termometrze, to nie będzie lodowca.
I w tym momencie mamy występującą długotrwałą, niską temperaturę. Bo wiedzieliśmy, że skoro zrobiło się zimno w tym plejstocenie, pojawiły się opady śniegu i pokazywałam, tak, że właśnie ten śnieg tam przyrastał i z czasem zamieniał się w lód lodowcowy. Czyli drugi warunek, muszą być opady. Musi więcej padać niż się topić, żeby się to gromadziło.
No w sumie logiczne, nie?
Bardzo logiczne, ale jeszcze słuchajcie, musi być miejsce, czyli odpowiednia rzeźba terenu, która będzie nam umożliwiać to, że ten lodowiec, czy to będzie lądolód na powierzchniach tutaj kontynentów, dużych powierzchniach, czy lodowiec górski w górach, gdzie będą warunki, żeby on nam został, czyli albo teren płaski, albo jakieś zagłębienia, tak? To jest bardzo też ważne, że musi być odpowiednie miejsce. No dobra, mamy co to jest lodowiec, wiemy jak powstaje, wiemy, że kiedyś był na terenie właśnie też dzisiejszego naszego kraju. A teraz takie jeszcze pytanie, bo w tym temacie pojawi się słowo lodowiec górski i lądolód. Czy to jest to samo, słuchajcie?
Ja coś czuję, że nie.
No, jak już tutaj, słuchajcie, ktoś zauważył,
Ja jestem inteligentny, coś czuję, że nie.
mamy znak nierówności postawiony, to znaczy, że nie jest to to samo. Już nawet po nazwie możemy się zorientować, że jedno wystąpi, no.
Ja coś czuję, że lodowiec górski jest w górach.
<laughs> No dobrze, bardzo dobrze.
Ja jestem bystry i inteligentny i taką mam uwagę.
Tak, tak. I generalnie lubię się wszystkim chwalić, nie?
No co?
No ale prawda, to nie jest to samo, jak widzimy, słowo górski ma to znaczenie. Wpierw sobie weźmiemy lądolód. Mówiliśmy o nim, kiedy opowiadaliśmy, słuchajcie, o Antarktydzie. Też mamy taką lekcję. Co prawda Antarktyda tu wokół bieguna, zobaczcie.
I trzeba podnieść globus i do góry nogami.
A, chyba muszę go... O, tu ją widać, tak? Dzisiejszy obszar lądolądu antarktycznego i oczywiście na północy też mamy taki obszar.
O, tu jest Antarktyda.
Mówimy tutaj o Grenlandii, tak? No i oczywiście tutaj okolicznych terenach wokół. Lądolód to jest pokrywa, słuchajcie, taka lodowa właśnie. Ona musi mieć znaczną grubość i ona nam przykrywa dużą powierzchnię na właśnie jakiegoś lądu, kontynentu w tym przypadku. I ona tworzy nam taką lekką, wypukłą tarczę, tak? Zbudowana ze śniegu, z tego lodu, o którym mówimy, i ona pod wpływem swojego ciężaru, ta masa lodu nam się zgodnie z grawitacją troszeczkę tak rozpływa pod wpływem własnego ciężaru. Z każdej strony ten ruch jest widoczny. Może osiągać, słuchajcie, nawet do 4 km takiej miąższości grubości. I tak się właśnie mówi, że obecna pokrywa kopuła A na Antarktydzie tyle liczy. Dla porównania ten lądolód grenlandzki ma około 3 km grubości, czyli troszeczkę jest tutaj Taki mniej gruby, czyli jak to powiedzieć?
Płytszy.
Płytszy, no właśnie. Dobrze, dobrze.
Pani zabrakło słowa, ale ja poczułam.
Tak, ale zawsze mogę liczyć na pomocników. Także lądolód, pamiętajmy, wygląda tak i właśnie się w każdym kierunku może nam ta masa lodu przemieszczać, rozpływać. A jak sama zapowiedziała, mamy jeszcze, no oczywiście Grenlandia, widok tutaj jak najbardziej pokazany, a mamy jeszcze takie pojęcie jak lodowiec górski. No jak sama nazwa właśnie mówi, lodowiec górski występuje tam, gdzie mamy formę o kształtowaniu góry.
No bo na szczytach gór, jak są wysokie góry odpowiednio, to i na przykład się ogląda filmy, jakieś tam o Mount Everest czy coś, tak się wspinają ci Himalaiści, to właśnie na szczytach zawsze jest lód i śnieg.
Czyli, no, tak. No i właśnie. I teraz słuchajcie, no są takie właśnie góry, w zasadzie we wszystkich strefach klimatycznych mogą się te lodowce górskie nam pojawić i występują, tylko że musi być odpowiednia wysokość, ta właśnie granica, o której za chwilę powiemy, spełniona, żeby w ogóle ten lód tam został, się utrzymał. Takimi górami współcześnie, gdzie występują lodowce, na pewno będą góry Azji, czyli będziemy mieć zarówno, słuchajcie, Karakorum, Hindukusz, Pamir, oczywiście tutaj tereny Himalaje. W Afryce pamiętajmy o Kilimandżaro, prawda? Jak ktoś się wspina czy zdobywa, to wie.
Najwyższy szczyt Afryki.
Tak. Ameryka oczywiście północna, chociażby tereny, słuchajcie, no Alaski, tu też pamiętajmy o tym. I oczywiście przy okazji, jak jesteśmy przy Ameryce, to też Andy, zwłaszcza ten lodowiec, lądolód tutaj patagoński, olbrzymi lądolód patagoński, ale oczywiście zlodowacenia też w górach. I kochani,
No zobaczcie, że Ameryka Południowa niby ciepło, ale jak mamy szczyty najwyższe Andy, tam na samym szczycie też będzie lód.
to zależy gdzie, kochani, ciepło, bo pamiętajmy, tak, ale pamiętajmy, że to wszystko szerokość geograficzna i specyficzne warunki w górach też występują. Oczywiście no w Europie, tak, będziemy mieć dzisiaj w Alpach, tak, w Pirenejach, góry skandynawskie chociażby, a nawet, słuchajcie, Nowa Zelandia, tutaj, co prawda, o, może tak bardziej widoczne, tu też mamy Alpy, tylko uwaga, to są Alpy południowe, nie te same co w Europie i tam też lodowce górskie jak najbardziej mogą wystąpić. I teraz taka, tu jeszcze pokazana fotografia, oczywiście akurat największy w Alpach. Na tapetę wzięliśmy i mapa, słuchajcie, która nam pokazuje właśnie współczesne występowanie, kolor niebieski, lądolody, jak widać, tak? I lodowce górskie, zobaczcie.
Czyli lądowy Antarktyda, Grenlandia przede wszystkim i tutaj jeszcze północ Ameryki Północnej.
No właśnie. Tak, tutaj ten archipelag cały, tak? Arktyczny.
A na czerwono są lodowce górskie, czyli właśnie te najwyższe szczyty gór, bo tu są Himalaje, nie?
Tak, i tutaj te góry też, jak liczymy na to, że ktoś bez podpowiedzi atlasu jest w stanie chociażby te pasma w Europie umieć rozszyfrować, prawda?
I inne góry skandynawskie tu są. A.
I kochani, no właśnie, docieramy do takiego punktu ważnego, granica wiecznego, ale w zasadzie w geografii powinniśmy powiedzieć bardziej poprawnie wieloletniego śniegu, chociaż to pojęcie krąży i takie, i takie, dlatego ja też używam zamiennie, żebyście wiedzieli, że występuje. Co to jest ta granica wiecznego śniegu? Łatwo się można zorientować, że chodzi o to,
Że tam pewnie przez cały rok jest śnieg.
że powyżej tej granicy są te warunki właśnie, że ten śnieg, a tudzież potem właśnie lód występuje.
A, czyli to o wysokość chodzi.
O wysokość chodzi.
Że jak się idzie w górach, to powyżej jakiejś wysokości zawsze będzie śnieg.
Tak, zobaczcie. Dokładnie, wysokość nad poziomem morza. Musimy pamiętać, że im idziemy wyżej, tak, w górach jest zawsze chłodniej, czyli będzie nam się temperatura tutaj obniżać. Ale zobaczcie, wysokość nie jest jedna na całym świecie. Wszystko zależy od rzeźby terenu, od klimatu, jaki mamy. No i tak jak sobie prześledzimy, tereny, słuchajcie, polarne, jak widać, to ta granica też sięga od 200 do 1000 metrów nad poziomem morza. Nawet widać, czy to mamy Antarktydę, czy będziemy mieć tereny też Grenlandii, schodzi nam nawet do poziomu morza, nie musimy się specjalnie spinać, bo tutaj już klimat sam warunkuje, tak, że mamy odpowiednie warunki.
Czyli tam ta granica to jest zero.
Ta w zasadzie jest tak, na poziomie morza. I w strefie umiarkowanej, jak sobie będziemy szli, patrzyli, to ona potem jest też na innej wysokości, tak? Mniej więcej między 800 a 3200 metrów nad poziomem morza. W strefie zwrotnikowej, na zwrotnikach osiąga najwyższe wartości 5000 do 6000 metrów nad poziomem morza.
A ja wiem dlaczego. Bo tam jest najcieplej.
Tam jest najcieplej i potrzeba większej wysokości, żebyśmy się wspięli, żeby w ogóle mówić właśnie o występowaniu lodowców. I kochani, pamiętajmy, że z kolei na równiku, tak, mimo że to jest centrum tutaj, <laughs> wiemy, globu, tak, środeczek, przez to, że mamy tutaj też opady, deszcze zenitalne, wskutek właśnie tych opadów ta granica jest obniżona i zobaczcie, jakieś 4,5 do 5 tysięcy metrów nad poziomem morza nam się będzie kształtowała. I dzięki temu tutaj też takiemu unaocznieniu, jak to wygląda, możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego dzisiaj, obecnie, chociażby w Tatrach, naszych najwyższych górach, najwyższych szczytach, no nie mamy, tak, lodowców górskich, chociaż kiedyś przecież taka sytuacja miała miejsce.
Znaczy jest lód i śnieg w Tatrach, na najwyższych szczytach, ale nie przez cały rok. Dobrze powiedział, nie?
Tak, kochani, ale to nie jest lodowiec, nie?
Nie ma wieczny. To nie jest wieczny, wieczny śnieg.
No właśnie. Takie warunki, o których mówimy dzisiaj w tej lekcji, to występowały w Plejstocenie właśnie na obszarze tego Półwyspu Skandynawskiego, z którego właśnie nasunął nam się na obszar Polski też lądolód i wtedy w tym samym czasie lokalnie, tu możemy zobaczyć ten zasięg, tak, lądolodu, ten kolor biały, a tu jeszcze ładniej widać, jak objął obszar Polski, a na szaro mamy zlodowacenia górskie i widzimy, że Wtedy, w tamtym czasie w naszych Tatrach czy Karkonoszach mogły tworzyć się lodowce górskie, no bo generalnie pamiętamy, że w górach jest zawsze zimniej niż na nizinach.
O! Ale to jest tak, że lądolód nie był na terenie Tatr, tylko tam ewentualnie tylko na szczytach.
Nie, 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 nie. Tam lodowce górskie, tak.
No tak.
A lądolód to taka pokrywa, która przykryła nam właśnie do pewnego momentu obszar kraju.
Prawie całą Polskę, ale nie całą, zobaczcie.
I pamiętajmy, nie?
Tutaj na południe
Lądolód a lodowiec górski to nie jest to samo. Występowały lokalne lodowce w górach, oprócz tego mieliśmy obszar kraju zajęty przez lodowiec. Słuchajcie, pomiędzy tymi właśnie obszarami, lądolód, tak.
lądolód.
Pomiędzy tymi obszarami, tym czasem, kiedy ten lądolód nam się nasuwał, pamiętajmy, że występowały też okresy cieplejsze i mówi się, czyli te interglacjały, że dzisiaj właśnie trwamy w takim interglacjale, czyli jesteśmy w momencie, kiedy nie mamy tutaj zlodowacenia i być może kolejne się właśnie będzie pojawiać za jakiś czas.
Będzie znowu epoka lodowcowa?
No to pożyjemy, <laughs> zobaczymy.
O!
Chociaż nie wiem, czy wszyscy damy radę, słuchajcie, z tego doświadczyć. I na koniec chciałabym tylko Wam pokazać króciutko na filmiku, jak zlodowacenie właśnie przyszło na teren Polski, jaką część Polski w danym momencie obejmowało, jak się też wycofywał ten właśnie lądolód. Także przejdziemy teraz do krótkiego filmiku.
Czyli co? Klikamy w link.
Klikamy w link. Tu objęta, zobaczcie, północno-wschodnia część Polski. Tak, jak widzimy. Dalej kolejne zlodowacenie, gdzie lądolód nam będzie dochodził do, słuchajcie, obszaru aż linii gór, tak? Oczywiście, no właśnie, a oczywiście w międzyczasie, jak widzimy, są okresy cieplejsze, że on się nam cofa.
Czyli wszystko tutaj było zlodowacone. Jak on się cofa, to jest ta właśnie ta regresja.
Tak, to ten ruch dokładnie. I zobaczcie, kolejne mamy środkowo-polskie. Tutaj wyżyny już nie są objęte zlodowaceniem.
Bo nasz Poznań zawsze pod lodem, słuchajcie.
Oczywiście, <laughs> no właśnie. I ostatnie, które tutaj będzie widoczne, północno-polskie, najmłodsze, aż do linii Pojezierzy.
Tylko północ.
Nie?
Ale Poznań znowu.
Mhm. No i oczywiście, słuchajcie, to ma wszystko znaczenie, jeżeli chodzi potem o rzeźbę, jak ona się zmieniła. No i kochani, to by było tyle na dzisiejszy wstęp o zlodowaceniach na obszarze właśnie Polski, o tym, co dzisiaj mówiliśmy. Oczywiście dla utrwalenia, zanim przejdziemy o rzeźbie lodowcowej, będziemy mówić o różnych formach, które powstały. Oczywiście nasze świnki przygotowały zadania domowe, słuchajcie, dla utrwalenia.
No i to jakie fajne, słuchajcie.
<laughs> Kolejne fajne.
Takie tylko troszkę związane z lądolodem i z lodowcem górskim. No bo generalnie poszło nam, skupiliśmy się na tym lodzie.
Mhm.
Że my tutaj byliśmy, słuchajcie, na jeziorze takim zamarzniętym. No i słuchajcie, nie wolno wchodzić zimą na zamarznięte jeziora. Nawet jak wam się wydaje, że jest gruba pokrywa, bo zobaczcie, myśmy weszli i zaczęła pękać.
No i musimy się dostać tutaj na ląd, słuchajcie. I jak się tu dostać na ląd? I tutaj, słuchajcie, są takie kafelki. I tylko jeden kafelek jest bezpieczny z lodem. Jak na niego nastąpimy, jak wybierzemy dobry, to się nie załamie. Jak wybierzemy zły, to puk i wpadniemy do wody, w przerębel. Także musicie odpowiedzieć na te pytania. Zobaczcie na przykład jedyneczka. Aby mogły powstać lodowce, konieczne są m.in. długotrwale utrzymujące się temperatury powietrza. I teraz musicie zdecydować, czy mamy iść na dodatnie, czy na ujemne. No właśnie, także słuchajcie, postarajcie się, bo jak źle nam podpowiecie, to wpadniemy do przerębla. I takich, zobaczcie, 5 pytań jest, 5 razy trzeba się zdecydować, na który kafel mamy lodu nastąpić, żeby się dostać już na ląd. Tu jest, słuchajcie, zobaczcie, takie jest zadanie dla was. Liczymy na waszą pomoc. Na odpowiedzi czekamy, jak zawsze, w komentarzach pod tym filmem do niedzieli, do godziny 20. I dzień później opublikujemy film z odpowiedziami prawidłowymi, no i sprawdzimy, czy nam się udało dostać na ląd. Także czekamy na wasze podpowiedzi w komentarzach pod tym filmem. A od nas na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Cześć!